Cześć. Niedawno podczas gry w Horizon Forbidden West przekonałem się, że mój komputer nie jest w stanie wygenerować zadowalającej ilości klatek. Obniżanie detali i rozdzielczości co prawda pomagało, ale już wtedy wiedziałem, że muszę przygotować się do wymiany sprzętu. Mam w końcu monitor 1440p, który ma odświeżanie 180 Hz i chciałbym w tych mniej wymagających grach wykorzystać jego możliwości. Podszedłem do tematu na chłodno i wszystko postarałem się jak najlepiej przemyśleć. Wymiany komputera nie robi się co tydzień, a ja miałem mocno ograniczony budżet. Wiadomo, że najlepiej jest teoretycznie kupić sprzęt z wysokiej półki i niczym się nie martwić. Ja jednak postanowiłem postawić na opłacalność i poszukać części do komputera w przystępnej cenie. Części, które były w moim starym PC, widzicie teraz na ekranie. Części podświetlone kolorem zielonym postanowiłem zatrzymać i użyć w budowie nowego komputera. Na początek zorientowałem się w cenach na rynku używanych komponentów i wystawiłem części, których chciałem się pozbyć. W końcu to od mojego budżetu zależy, na co będzie mnie stać. Ostatecznie podzespoły udało mi się sprzedać za ceny, które widzicie na ekranie. Ktoś powie, że tanio sprzedałem lub drogo. Takie były ceny w momencie, kiedy wystawiałem wszystko, a jak wiadomo, rynek wtórny jest płynny i występują wahania cen. Dodam jeszcze, że zależało mi na czasie i często sprzedawałem na przykład procesor taniej o te 20 zł, kiedy ktoś zaproponował niższą cenę. Jak widzicie, za całość uzyskałem tyle i teraz najważniejsze. Musiałem się zorientować w rynku PC, bo szczerze nie śledziłem go od dawna i nie miałem bladego pojęcia, na co mnie będzie stać. Kusiło mnie przejście na pamięci DDR5, ale ostatecznie uznałem, że nie jest to mi potrzebne i jest zbyt kosztowne w mojej podbramkowej sytuacji. Dokładać można zawsze 200, 300 czy 1000 zł i tak bez końca. Chciałem tego uniknąć. Procesor, jaki wybrałem, to 12600KF, który udało mi się kupić za 600 zł używany. Widziałem, że teraz nawet po 550 zł jest dostępny, ale muszę nadmienić, że nagrywam ten film z opóźnieniem około 60 dni. Nie miałem w planach nic na temat mojej wymiany sprzętu nagrywać, ale po czasie pomyślałem, że może być to dla kogoś ciekawe i dlatego teraz oglądasz ten film. Wracając jednak do tematu, procesor będzie osadzony na płycie B 760 GB Gaming X DDR4. Dzięki takiemu posunięciu mogę zachować stare pamięci RAM, które będą mi służyć jeszcze jakiś czas. No i teraz największy dylemat, czyli karta graficzna. Na początku celowałem w RTX 3070, bo to wydajna karta, a ja nie byłem aż tak zorientowany. Później moja uwaga zwróciła się na RTX 4060, który mało zużywa energii i ma generator klatek oraz DLSS trzeciego. Oglądałem różne testy tych kart i co się okazało? To, że 8 GB pamięci VRAM to za mało, jeśli chcę myśleć o przyszłości. Takie gry jak The Last of Us na przykład miały mocne spadki na tych kartach właśnie ze względu na małą ilość dostępnej pamięci VRAM.
Zwróciłem mój wzrok na karty czerwonych. Sprawdziłem ceny w sklepach, ale karty, na które było mnie stać, miały słabą wydajność. Jak już się przesiadam na nowy sprzęt, to chciałem poczuć tego kopa. Po kilku dniach szukania i oglądania testów moją uwagę zwróciła karta RX 6816 GB. Wydajność ma na poziomie RX 7700 XT, który w sklepach kosztuje 1800 do 1900 zł. Mi udało się kupić używanego RX 6816 GB za 1100 zł. Byłem bardzo szczęśliwy, że nie popełniłem błędu z zakupem RTX. Podsumowując, cały upgrade obejmuje płytę główną, procesor oraz kartę graficzną. Wszystkie inne podzespoły, takie jak dyski, RAM i chłodzenie zostały. Teraz widzicie na ekranie bilans całej operacji i ile musiałem dołożyć. Nie wiem, co sądzicie o tym wszystkim, ale jak widzicie, wystarczyło dołożyć do interesu 1130 zł i mam naprawdę przyzwoity komputer tanim kosztem. Gdybym miał więcej czasu i lepiej poszukał, może by się dało zejść nawet poniżej 1000 zł. Na koniec filmu wrzucę kilka testów, które nagrałem, jeśli jesteście ciekawi, jak ten PC sobie radzi. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i jeśli macie jakieś pytania, możecie je zadać w komentarzu. Pozdrawiam Was, widzowie, i trzymajcie się.
Proszę zachować spokój. Możecie dostrzec pewną zmianę.
Supergniazdo Juchy jest już blisko. To jest miejsce rozpoczęcia inwazji. Najstarsze i najohydniejsze gniazdo na planecie. Ark walczył dzielnie, ale koniec końców demony ich odparły.
Estaré aquí toda la noche. Ej! Uważajcie, dzieciaki!
Potrzebuję więcej czasu.